Wystarczy właściwie rozejrzeć się w koło, żeby zobaczyć, że Giełda Mam cieszy się naprawdę dużym powodzeniem.
No myślę, że ta giełda jest rekordowa. Muszę powiedzieć, że przygotowaliśmy tutaj na 73 panie, 73 stoły i jeszcze musieliśmy dostawiać. Więc jeżeli chodzi o sprzedające i o kupujące, frekwencja bardzo zadowalająca tym razem.
Bo rozumiem, że stoły są i tutaj na tym piętrze, jak również na górze.
Tak.
Stąd wybór tego miejsca właśnie?
To znaczy tak, no nie ukrywam, że z giełdy na giełdę przybywa mi pań zainteresowanych sprzedażą, więc wiadomo, że no muszę tutaj też myśleć o miejscu, gdzie będzie jakiś taki komfort tej sprzedaży, jak i kupna dla tych pań kupujących i sprzedających. Więc no tutaj podziękowania dla pana dyrektora szkoły tutaj podstawowej numer 2, że wyraził chęć tutaj i wyraził zgodę na zorganizowanie tej giełdy. Miejsca jest dosyć, ławek jest dosyć, bo jest to szkoła, ale no nie da się tutaj pomieścić wszystkich na jednym parterze, więc właśnie tutaj hol udostępniony na dole, jedna klasa również na wózki, bo tych wózków też mieliśmy tym razem bardzo dużo, no i hol na pierwszym piętrze.
I asortyment też się poszerza ciągle?
Ciągle. Tak jak na przykład myślę sobie o giełdach, które miały miejsce w ubiegłym roku na przykład, to przeważały ubrania. Ubrania na przykład dla takich mniejszych dzieci. Teraz również można spotkać ubrania dla większych dzieci. Jest to naprawdę poszukiwane przez panie, które kupują ubranka. Jak i no, jeżeli chodzi o wózki, to naprawdę więcej tych wózków, rowerki, hulajnogi, deskorolki, no naprawdę tego wszystkiego jest mnóstwo.
Jak zwykle wszystko w przystępnych cenach.
Tak, wszystko w przystępnych cenach. Na każdą kieszeń, wydaje mi się.
Kiedy następna Giełda Mam?
Trudno mi powiedzieć, nie chcę tutaj podać konkretnego terminu, ale myślę, że bliżej wakacji.
Skąd pomysł, żeby się tutaj pojawić na tej giełdzie Mam?
Usłyszałam od kuzynek właśnie, że się wystawiały, że jest takie coś organizowane i z tego właśnie dzisiaj się tutaj znaleźliśmy dlatego.
A jak mamy opiniują tę giełdę, jaka ona jest ich zdaniem?
Mamy są bardzo zadowolone, bardzo dużo kobiet właśnie mówi, że jest bardzo super pomysł i mam nadzieję, że pewnie na przyszłość będzie coraz więcej dziewczyn z rzeczami, bo jest naprawdę fajnie, można kupić dla każdego dziecka i w każdym wieku wszystko, nie?
A co u pani można kupić?
U mnie rozmiary są dla chłopców od 110 do 1,22 m.
A ceny?
A ceny różnie, zależy, bo zależy, jakiej marki są ubranka, po prostu czy są bardziej zniszczone, czy mniej zniszczone, to wszystko zależy od tego.
Ale rozumiem, że jest dużo taniej niż w sklepie, bo w sklepie jest chyba drogo.
Oj, na pewno, na pewno, szczególnie jak są firmowe rzeczy, to wtedy wiadomo, że tu praktycznie można za połowę ceny kupić, nie?
A jaka atmosfera tutaj panuje?
Super, super, naprawdę polecam, zapraszamy mamy, bo naprawdę warto.